Yo, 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 yo! Nazywam się Ania Romańska i jestem rekruterką! Nadchodzi kolejny odcinek, ale tak jak zawsze zaczynam od najważniejszej rzeczy, czyli od update'ów dotyczących ekipy. Czasami też update'y dotyczące życia ogólnie. Wszyscy są zdrowi, włącznie ze mną. Fawulka ostatnio jest w super nastroju, bardzo aktywna. Codziennie, o ile pogoda na to pozwala, chodzimy do lasku obok. Na razie żadnej kontroli zdrowotnej Fawusi nie zapowiadam, ale Max tego pilnuje. Ja kilka razy do roku chodzę do naszej pani doktor prowadzącej na USG, na badania krwi. Fawa też dostaje codziennie różnego rodzaju leki, ale ja tak samo biorę codziennie leki. Uwierzcie mi, 33 lata, naprawdę, czas zapatrzyć się w grób. Józefek Twardo jest najbardziej szatańskim kotem ever. W nocy z piątku na sobotę, co jest ważne, bo to już zaczął się weekend, więc bardzo chciałam pospać, ale nie w tym domu. Józio około 4 rano żygnął na dywan, no bo gdzie jeszcze? I postanowił w tym samym momencie skończyć swój sen. I od tego momentu, od 4 rano do chyba 9 rano trzeba było go uspokajać, przytulać i ogarniać. Obecnie leży na pufie właśnie jakby nigdy nic. Ale do zobaczenia w nocy. U Basiuni widać ogromną poprawę, jeżeli chodzi o jej uzębienie. Wczoraj byłyśmy na kontroli, wszystko jest w porządku. Muszę zacząć myć jej zęby, chociaż nie wiem, jak do tego się zabiorę. Basiunia zdecydowanie lepiej je, mimo tego, że zostały jej usunięte dwa zęby. Ceny jednak wszelkiego rodzaju zabiegów zdrowotnych dotyczące ekipy przechodzą absolutnie wszelkie moje możliwości fizyczne i psychiczne. I powiem Wam szczerze, że po prostu biorąc pieniądze swojej comiesięcznej wypłaty, nie stać mnie na zabiegi i operacje tak ad hoc. Wszystko muszę planować kilka miesięcy do przodu i korzystać regularnie ze swoich oszczędności, ale właśnie po to te oszczędności są. Jednak uważam, że inwestycja w zdrowie i w dobrobyt zwierząt jest mega ważna, dla mnie to w ogóle. Moje zwierzęta są mega zdrowe, jak biorąc pod uwagę i porównując do innych kotów i psów, bo oprócz weta właśnie dbam o ich aktywność, suplementację, jedzenie, humory i osiadkowanie balkonu, które muszę ogarnąć, ale zrobię już to pewnie na wiosnę. Jezuniu, ja wiem, że ja brzmię jak totalnie stuknięta laska, która ma na karku psa i dwa koty, ale jakby nie ekipa, to nie wiem, czy bym teraz tu do Was gadała, naprawdę. Myślę, że nie dałabym rady sobie z rozwodem, który przeszłam ponad 4 lata temu i nie poradziłabym sobie z depresją, która była wynikiem między innymi tego rozwodu. Pamiętam taką sytuację i dla mnie to jest taki przykład, mój osobisty przykład mojej walki z depresją, że to był gdzieś plus minus miesiąc po tym, jak rozeszliśmy z moim byłym mężem. Ja leżałam w łóżku w sypialni, koty leżały obok i Fawusia leżała na fotelu obok. To było środek lata i pamiętam, że słońce patrzyło właśnie, wchodziło w ten pokój i ja myślałam, że już nie ma po co wstawać, że ja już nie wstanę dzisiaj. Po prostu nie ma takiej opcji. To jest właśnie ten dzień, kiedy ja postanawiam, że już nie wstaję, już nie robię.
Jednak odpowiedzialność za adoptowane zwierzęta zwyciężyła. No i jakoś jakimś cudem wtedy wstałam i zaczęłam swój dzień od spacerku z Fawusią. I tak od tego czasu każdy mój dzień, o ile jestem oczywiście w Poznaniu i pozwala mi na to zdrowie, wychodzę z Fawą na spacery codziennie przez minimum 3 razy dziennie. I każdy mój dzień zaczyna się od Fawusi. Trochę wjeżdża teraz taka nostalgia, ale miałam ostatni tydzień bardzo ciężki pod względem fizycznym i psychicznym. Daję radę na ile to jest możliwe, ale mam nadzieję, że ten tydzień i kolejne będą nieco lepsze. Dobra, ta darmowa terapeutyczna sesja jest za nami i możecie za 45 minut takiego mojego gadania, nawijania makaronu na uszy brać dwie stówki. Takie są ceny terapii obecnie, przynajmniej w Poznaniu. Przechodzimy do dzisiejszego tematu odcinka i ogólnie playlisty, o której dosyć dawno nic nie mówiłam, nie aktualizowałam jej, więc czas właśnie to zrobić. Najpopularniejsze pytania na rozmowach rekrutacyjnych i jak sobie z nimi radzić. Tu od razu podrzucę Wam przekierowanie do playlisty, gdzie już znajdują się takie pytania i dzisiaj dodam kolejny. I chciałabym dzisiaj porozmawiać o kolejnym ciekawym pytaniu, które może paść w trakcie rozmowy rekrutacyjnej i dotyczy to różnych stanowisk i branż, czyli opowiedz o projekcie, który zakończył się sukcesem. To jest jedno z klasycznych pytań behawioralnych na rozmowach rekrutacyjnych. Rekruter nie szuka tu tylko opowieści o sukcesie, chce poznać Wasze największe osiągnięcie i ocenić, czy Wasze umiejętności i doświadczenie przełożą się na sukces w nowej firmie, w nowej roli. I co jeszcze dodatkowo rekruter, zadając to pytanie, chce obczaić? Jak radzicie sobie z realizacją celów? Jakie macie umiejętności techniczne i miękkie? Jak definiujecie sukces? Czy liczycie go w wynikach, we współpracy, czy w rozwoju osobistym? I jak komunikujecie swoje osiągnięcia? Czy potraficie być konkretną osobą, na przykład nie chwaląc się nadmiernie? No i teraz najważniejsza część tego odcinka, czyli jak odpowiedzieć na to pytanie. Należy wybrać osiągnięcie, które jest istotne dla tego konkretnego stanowiska, albo które może być istotne potencjalnie. I najlepiej opisać to osiągnięcie, używając metody STAR, czyli Situation, Task, Action i Result. Czyli sytuacja, zadanie, działanie i rezultat. To jest bardzo popularny temat, wbijcie sobie w Google, od razu Wam wyskoczy, o co chodzi. Jak jednak wybrać osiągnięcie, które jest istotne dla tego stanowiska, o które ubiega się kandydat? Po pierwsze, musicie obowiązkowo przeanalizować ogłoszenie o pracę i zwrócić uwagę na słowa klucze. Jakie umiejętności są wymienione najczęściej w ogłoszeniu? Czyli na przykład zarządzanie zespołem, obsługa klienta lub myślenie strategiczne i jakie cele i wartości pojawiają się w opisie firmy. Na przykład innowacyjność, współpraca, efektywność. Przypomnijcie sobie wszystkie swoje osiągnięcia. Zróbcie po prostu krótką listę projektów lub sytuacji, z których jesteście dumni. I niech to będą różnorodne sytuacje, na przykład coś technicznego, coś związanego z ludźmi, współpraca, przywództwo i coś, co przyniosło mierzalne efekty. I właśnie dobierzcie osiągnięcie, które pokazuje te same kompetencje. Czyli zadajcie sobie takie pytania. Czy ten przykład pokazuje, że mam dokładnie te same umiejętności, których szuka ta firma? Czy w tym projekcie wykazałem się takim sposobem myślenia, którego oczekują?
I czy mogę pokazać konkretne wyniki, czyli liczby, opinie, procenty, nagrody. I po tym, jak przejdziecie przez wszystkie te kroki, o które przed chwilką powiedziałam, opiszcie je używając tej metodyki STAR. Oczywiście podkreślając swój wyjątkowy wkład i zajebiste, mierzalne efekty. Żeby łatwiej Wam było to wyobrazić, zaraz na ekranie pojawi się screen, czyli krótka tabelka opisująca metodologię STAR. W bardzo fajny sposób zostało to pokazane na stronie Rocket Jobs, także pozwoliłam sobie zapożyczyć tę tabelkę na potrzeby tego filmu. Ale chciałabym podkreślić, że zostało to stworzone przez Rocket Jobs. Między innymi jakiś czas temu powstał odcinek o tym, jak szukać pracy na Rocket Jobs i tu przekierowuję Was do tego odcinka. I żeby jeszcze bardziej Wam to pokazać, opowiem Wam o przykładzie, który wymyśliłam na potrzeby tego odcinka, że jakbym szukała pracy jako rekruterka i miałabym zadane takie pytanie, jakbym ja na niego odpowiedziała. Po pierwsze bierzemy tę pierwszą literkę S, czyli situation, sytuacja. W poprzedniej firmie prowadziłam rekrutację IT, a jednym z najtrudniejszych procesów było zatrudnienie DevOpsa do projektu chmurowego. Wcześniej stanowisko to było otwarte przez 3 miesiące i bez żadnego efektu. Po drugie, literka T, czyli task, zadanie. Moim zadaniem było znalezienie odpowiedniego kandydata w ciągu jednego miesiąca przy ograniczonym budżecie i dużej presji ze strony zespołu technicznego. Po trzecie, literka A, czyli action, działanie. Zaktualizowałam ogłoszenie, dodałam konkretne informacje o technologii i kulturze pracy, uruchomiłam kampanię na LinkedIn, a także aktywnie poszukiwałam kandydatów na grupach tematycznych i w sieciach kontaktów. Równocześnie utrzymywałam stały kontakt z liderem zespołu technicznego, aby lepiej rozumieć wymagania techniczne. I po czwarte, literka R, czyli result, rezultat. W ciągu 3 tygodni udało mi się zatrudnić odpowiedniego kandydata, który do dziś pracuje w tej firmie. Proces został uznany za wzorcowy, a ja otrzymałam możliwość prowadzenia rekrutacji na wyższe stanowiska techniczne. I jeszcze na sam koniec można dodać taką refleksję. Uważam, że ten projekt był sukcesem nie tylko dlatego, że udało mi się zatrudnić właściwą osobę, ale też dlatego, że dzięki lepszej komunikacji z zespołem technicznym nauczyłam się efektywniej definiować wymagania i zoptymalizować cały proces. Oczywiście to brzmi jako bardzo idealny przykład i nie musicie odpowiadać tak jak robot, bo ja pisałam to, żeby w najlepszy sposób Wam to zaprezentować. Możecie dodawać różne wstawki, swoje komentarze i tak dalej, ale nie przesadzając z tym. No i właśnie na co warto jeszcze zwrócić uwagę, udzielając odpowiedzi na to pytanie, czyli jakich przykładów nie podawać na rozmowie rekrutacyjnej, który jest zbyt odbiegły od branży, który jest zbyt odległy w czasie, nie pasuje do poziomu stanowiska, nie ma wymiernego efektu, może wzbudzić wątpliwości etyczne lub lojalnościowe, Trudno opowiedzieć o takim przykładzie w ciągu 1-2 minut. Osiągnięcie jest niepoparte faktami, sukces niezwiązany z pracą, historia jest zbyt złożona, to był sukces grupy, a wasza rola była tak naprawdę marginalna. I kończąc ten odcinek, dodam chyba oczywistą rzecz, ale i tak wolałabym to podkreślić. Nie warto kłamać ani wymyślać historii na potrzeby rozmów rekrutacyjnych. I nie tylko z powodów etycznych, ale także praktycznych. Rekruterzy łatwo wychwytują nieścisłości, a każde kłamstwo może później dziabnąć Was za dupę i wrócić do Was w pracy lub podczas innych dalszych rozmów rekrutacyjnych. Zamiast zmyślać, lepiej umiejętnie pokazać swoje prawdziwe, zdobyte doświadczenie. Nawet mniej spektakularny, ale prawdziwy i realny przykład brzmi wiarygodnie i buduje zaufanie. A to zawsze działa lepiej niż perfekcyjna, ale nierealna historia. Kiedy zaczniecie kłamać, trzeba będzie brnąć w to w zaparte albo po prostu przyznać się, że kłamaliście, co już będzie mieć oczywiście negatywny wydźwięk na rekrutacji. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie mnie dzisiaj, tak jak zawsze. Jakie pytania na rozmowach rekrutacyjnych dostajecie najczęściej? Czy jest jakieś pytanie, o którym mogłabym na przykład nagrać odcinek? To są bardziej lub mniej specyficzne pytania. Muszę też nagrać ten odcinek o koniach i kaczkach, bo to jest chyba takie bardzo popularne pytanie na rekrutacjach, ale jeszcze siebie oszczędzam. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. Tylko że tak jak zawsze nadchodzi typowa Anka rekruterka i męczy kandydatkę pytaniem: a gdyby Twój największy sukces zawodowy miał tytuł filmu, jak by się nazywał?
Hej, wróciłam właśnie od psychiatry. Kawusia mnie wita. Józefek mnie wita, tak, kotek. A Basiunia leży pod kocykiem. W ciepłości, mój pyzio kochany.